Ten serial jest irytujący. Tytułowa bohaterka Klara jest kobietą, która właściwie wchodzi w menopauzę z mentalnością naiwnej nastolatki. Jest też odrażający prawnik, który z daleka cuchnie obłudą i kłamstwem. W dodatku daleko jest mu od nazwania go przystojnym. I oto ta podstarzała nastolatka nie potrafi zerwać z tym obłudnym prawnikiem, co doradzają jej wszyscy przyjaciele. Nie można też zapomnieć o rozpłodowym kocie, w którego wciela się właściwie wyskakujący w każdym ostatnio serialu Eryk Kulm. Adam Woronowicz tak beznadziejnie gra kochanka Klary, że człowiek albo traci wiarę w jego talent aktorski, albo zastanawia się, czy nie jest to celowy zabieg reżysera. Ale pomimo tego, że ten film jest, tak jak mówiłem, irytujący, bohaterowie nie grzeszą rozumem, to powiem szczerze, że nawet z zainteresowaniem obejrzałem pierwsze cztery odcinki i czekam na kolejne w zbliżający się piątek.